Dzień dobry. Znów bezszelestne uruchomienie. Pomijając te pikawki, rzeczywiście wszystko się odbywa bezszelestnie, bo znowu siedzę w hybrydowej Toyocie, tym razem w tej topowej, flagowej, mianowicie nowe Camry. Nowe Camry z nowym zespołem napędowym hybrydowym i w Polsce. Przy czym moje wrażenia na temat tego samochodu są wyjątkowo mocno podbudowane praktyką, ponieważ, żeby nie skłamać, zrobiłem tym samochodem do tej pory 1602 kilometry. A to naprawdę coś jak na test samochodu prasowego. Przyznacie sami. I po tym całym teście, który, jak mam nadzieję, bo próbuję filmować tak, jak sobie tego życzyliście, żeby tylko zegary były jedną kamerą obejmowane. Po całym tym teście mam w tej chwili średnie spalanie 7,0, przy czym w rozbiciu na poszczególne etapy mniej więcej 1/3 z tego wszystkiego to było miasto i obwodnica, a reszta to była trasa. W tym ta trasa, no wiecie, na autostradzie niemieckiej, gdzie rozpędziłem auto do samego końca, który wbrew obietnicom Toyoty nie wynosi 180, tylko licznikowe 196.
Bardzo przyzwoity wynik. I no mam parę rzeczy do opowiedzenia, jeśli chodzi o spalanie i hałaśliwość. Hałaśliwość to Wam jeszcze pokażę, jak wyjadę na obwodnicę, bo jadę w tej chwili po Puławskiej w stronę Warszawy od Toyoty Chodzeń w Piasecznie, gdzie usiłowałem wytargować inne auto do nakręcenia wstępu do technicznego filmu o hybrydach, ale to nieistotne. W każdym razie, podczas tej jazdy na niemieckiej autostradzie średnie spalanie wynosiło od 7,9 do 8,1. Przy średniej prędkości z pokonanych 400 km w jedną stronę średnia prędkość wyniosła ponad 140 km na godzinę, więc potraficie chyba ocenić, że było to cholernie szybko. W drugą stronę prędkość średnia była niższa, bo zaledwie 126, ale średnie spalanie pozostało na poziomie 7,3 mniej więcej. W Warszawie i na obwodnicy średnie spalanie w tym samochodzie wielkim, luksusowym, bardzo wygodnym i raczej ciężkim wynosi, uwaga, powstań, jak widać na zdjęciu, 5,9. 5,9. Ja wiem doskonale, że ten samochód porównywać należy z topowymi dieslami w tej klasie, czyli no oczywiście grupa Volkswagena, to jest Passat, to jest Arteon, to jest Superb, czyli tak naprawdę jedno i to samo. I powszechnie używane diesle tych modeli nie potrafią zejść do średniej 5,9 po mieście i obwodnicy z dosyć prostego powodu. One w mieście cały czas jeżdżą na silniku spalinowym, natomiast hybryda wtedy używa bardzo często i gęsto silnika elektrycznego, o którym za chwilę. A druga kwestia w tym porównaniu jest taka, że ten samochód ma 218 koni mechanicznych, więc Jego cena, zaczynająca się od mniej więcej 140 tysięcy złotych, wysoka. Nie oszukujmy się. Mocno się relatywizuje, bo jeżeli zaczynamy porównywać diesle czy benzynowe silniki, wszystko jedno, rywalizujących w tej klasie marek, to wypadałoby też porównywać ceny samochodów o mocach rzędu 200-220 koni mechanicznych. A wówczas cena 140 tysięcy złotych przestaje być wysoka. Ale ja nie po to tym samochodem jeżdżę, nie po to go nagrywam dla was, żeby cokolwiek reklamować, cokolwiek relatywizować. 140 tysięcy to jest dużo. To jest dużo, niemniej otrzymujemy za to wielki, luksusowy samochód, który w dodatku po przejechaniu, jak mówiłem, 1300 kilometrów, nawet już teraz więcej, ma w moich oczach tylko 3 wady, z czego no wszystkie 3 są w jakimś stopniu męczące, nie wiem, drażniące, ale żadna z nich nie stanowi o dyskwalifikacji tego samochodu w życiu. Pierwsza i najważniejsza to jest ta, że fotel ma za krótkie siedzisko, w ogóle nie trzyma na boki i nie da się opuścić wystarczająco nisko. Kiedy jadę SUV-em, na przykład Toyotą RAV4, to fakt, że widzę całą maskę siedząc prawidłowo za kierownicą, jest zasadniczo czymś normalnym. W limuzynie absolutnie nie. Siedzę o 5 centymetrów za wysoko. Punkt. Tak jak opisując RAV4 mówiłem, że jest to pierwsza Toyota, w której nie mam żadnych zastrzeżeń do ergonomii, to ta Toyota jest pod tym względem gorsza. Gorsza właśnie o zakres regulacji fotela na wysokość. Po drugie, fotel ma co prawda elektryczną regulację podparcia lędźwiowego, ale co dla mnie jest kompletnie niezrozumiałe, typowo dla japońskich samochodów jest to regulacja tylko na jednej wysokości. Nie można jej obniżyć, podnieść, a w końcu kierowcy są różnych rozmiarów. Więc to, co dla mnie będzie mniej więcej podparciem lędźwiowym, dla mojej sąsiadki będzie prawie że między łopatkami. To nie ma sensu. I naprawdę to nie jest żaden problem techniczny. To jest najzwyczajniej w świecie ingerencja księgowych.
Druga wada, tradycyjnie, dramatycznie złe multimedia. Co prawda, one są w tej chwili przynajmniej całkowicie do przyjęcia, jeśli chodzi o wkomponowanie w kokpit. No chyba sami potwierdzicie, że to wygląda dużo lepiej niż sterczące tablety. Tym bardziej, że to działa, jest szybkie, jest responsywne, bardzo ładnie reaguje na dotyk i tak dalej. Mimo że cały czas mamy do czynienia z tym samym idiotycznym interfejsem, co od wieków, którego się nie da intuicyjnie regulować. I nawet jeżeli, tak jak w tym egzemplarzu, mamy tu znakomite audio JBL, znakomite oczywiście, nie ma najmniejszych porównań z tym, co w odpowiedniku Lexusa, czyli w Lexusie ES możemy mieć, a więc Marka Levinsona. Nie, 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 nie. To nie jest ten poziom i jak to mówił sędzia w piłkarskim pokerze, nie i jeszcze długo nie. To jest druga wada. Trzecia wada związana z multimediami i absolutnie niezrozumiała. Kompletnie, totalnie mur. Nie ma możliwości połączenia telefonu typu smartfon ani Androida, ani Apple'a za pośrednictwem bezpośredniej integracji, czyli nie ma tu ani Android Auto, ani Apple CarPlay. Oba systemy są od dawna obiecywane przez Toyotę i nawet są już takie kraje na świecie, jest to w tej chwili Ameryka Środkowa, gdzie w ramach upgrade'u Toyoty i Lexusy dostają ten system. Oczywiście, żeby się nikomu we łbie nie przewróciło z dobrobytu, jest to wyłącznie na kablu, co z jednej strony można wykpić, ale z drugiej, po moich doświadczeniach z BMW i Mini, gdzie bezprzewodowy Apple CarPlay już jest, to wcale nie zasługuje na wykpienie, że jest przez kabel. Bo bezprzewodowy Apple CarPlay w grupie BMW działa owszem, ale na zasadzie, jak to było w dowcipach o milicjantach, o milicjancie, który sprawdzał, czy działa kierunkowskaz. Działa, nie działa, działa, nie działa. Tamten system przerywa co chwilę. Tu przynajmniej Bluetooth działa perfekcyjnie, ale absolutnie perfekcyjnie. Powiązanie nowego telefonu, nowego urządzenia z tym systemem poprzez Bluetooth bezprzewodowo trwa 30 sekund.
Natomiast no, nie ma Apple CarPlay, w związku z czym nie jestem w stanie używać sensownych nawigacji i aplikacji, które naprawdę są daleko poza zasięgiem tego, co Toyota montuje w swoich nawet tak znakomitych samochodach. Ale tak jak to już pokazano w filmie Bękarty Wojny, to są jedyne trzy, a może trzy, a może trzy wady tego samochodu. Bo przejechawszy tak ogromny kawał drogi, nie znalazłem żadnej więcej wady. Auto jest bardzo szybkie, bardzo zrywne, bardzo zwinne, bardzo komfortowe, świetnie wyciszone i w dodatku bardzo mało pali. Jak widzicie, już w tej chwili od momentu, kiedy zacząłem do Was przemawiać i ględzić, spalanie średnie spadło do 6,9, co biorąc pod uwagę, że 7 było wynikiem już uśrednionym po bardzo, bardzo ostrej trasie, pokazuje dobitnie, jak bardzo oszczędny jest ten samochód poza trasą, skoro już zdążył spaść o 1/10. Powiedziałem, że jest szybki i cichy. Uwaga, jadę w tej chwili 80 km na godzinę. To, co słyszycie, to jest oczywiście silnik. No już muszę przestać, bo się zrobiło grubo powyżej dopuszczalnych tutaj na obwodnicy 120. Możecie sami stwierdzić, że było to i bardzo szybko, i naprawdę cicho. Biorąc pod uwagę, że silnik spalinowy, który jest elementem zespołu napędowego hybrydowego synergicznego, jednak musiał wskoczyć na wysokie obroty. Konkretnie wskoczył na obroty pod tytułem 5000 na minutę, czyli miał jeszcze 2000 do końca obrotomierza. Obrotomierz jest widoczny dla kierowcy tylko na wyświetlaczu przeziernym head-up display, co całkowicie wystarcza. Wiadomo, kiedy samochód jedzie za darmo, a kiedy nie. Co ja mogę jeszcze powiedzieć o tym aucie? Fajnie by było siedzieć niżej, to już mówiłem. Fajnie by było łatwiej obsługiwać multimedia, to już mówiłem. No co ja, biedna sierota, jeszcze wam mogę pokazać? Może rzeczywiście uda się pokazać head-up display. Widzicie, mamy w tej chwili 1500 obrotów przy 100 km na godzinę.
Mam nadzieję, że widzicie. Tak to wygląda, kiedy wykonuję skok. Zobaczcie, jaki jest przyrost prędkości. Ok, dosyć tego dobrego. Tym bardziej, że ludzie koszą trawę i nie będziemy im przeszkadzać zbyt szybkim przejeżdżaniem obok. Auto, tak jak powiedziałem, jest zaskakująco ciche, biorąc pod uwagę moje ostatnie doświadczenia, nawet z zupełnie nową generacją silników zespołów hybrydowych Toyoty. Tu jest zaskakująco cicho. Rzeczywiście jest to okręt flagowy, to widać, słychać i czuć. Jedyny hałas, jaki dociera do kierowcy przy prędkości ekspresowej lub autostradowej, to są dźwięki toczenia opon. I to bardzo ładnie wyciszone, bo nadkola są również ładnie wygłuszone. I na lewym lusterku, tylko lewym, na prawym nie. Ciekawe, jaka jest różnica w aerodynamice. Ale w tej chwili jadę 130 km na godzinę i nie muszę podnosić głosu, żebyście mnie doskonale słyszeli. Prawda? A to, co wam mówiłem od samego początku na temat zwinności i szybkości tego samochodu, dotyczy przede wszystkim sytuacji, w której trzeba szybko zmienić pas, przyspieszyć. Proszę, jedziemy 100 km na godzinę i mamy marudera przed sobą. Chcemy szybko zniknąć. Już na jego wysokości mamy ponad 120. Błyskawicznie. Przy czym, co też podkreślałem już parę razy w tych nowych hybrydach, najnowszych, po naciśnięciu gazu przyrost prędkości, reakcja samochodu jest absolutnie natychmiastowa. To wygląda zupełnie tak, jakbyśmy mieli pod nogą wolno ssący, ogromny, przepotężny silnik, pracujący akurat na biegu pozwalającym wykorzystać maksymalny moment obrotowy. Wówczas każde drgnienie stopy zmienia się w natychmiastowe przyspieszenie i to jest to. Nawet bardzo, bardzo szybkie samochody, mocno usportowione, nie reagują tak szybko na wdepnięcie gazu w podłogę, jak te najnowsze hybrydy. Bo zawsze jest ten moment, kiedy skrzynia biegów musi się zdecydować.
Na redukcję, to jest raz, dwa, o ile biegów, trzy, co wrzucić do silnika, w jakiej ilości. Tu tego nie ma. Jest to kolejny oczywiście element, który będę tłumaczył w czasie filmu technicznego, którego kręcenie na szczęście dobiega końca. Tak jak Wam mówiłem, pisałem w komentarzach, to naprawdę nie moja wina, nie jesteśmy w stanie skoordynować swoich wolnych terminów z Akademią Techniczną Toyota Motor Polska, gdzie po prostu istnieją odpowiednie przekroje, w których palcem będę mógł Wam pokazywać to, o czym mówię. A to jest dla mnie bardzo istotne. Nowe hybrydy królują. Tego typu wygłuszenie, jakie mamy tu, prosimy we wszystkich modelach. Jazda nowoczesną, najnowszą generacją hybrydy jest cicha, oszczędna, przyjemna i no w moich oczach, a ja jestem wielbicielem i wielkich silników, i diesli, to co teraz Toyota wprowadziła do swoich samochodów jest w pełni satysfakcjonujące dla mnie jako petrolheada i bez najmniejszych wahań akceptuję najnowszą generację hybryd jako nie już etap pośredni w rozwoju cywilizacji technicznej prowadzącej do maksymalnego obniżenia emisji spalin i emisji cząstek stałych, a wręcz w pewnym sensie już ten element docelowy. Dlaczego? Dlatego, że, co mówiłem już przy okazji RAV4, powtórzę teraz. Ten samochód pozwala na jazdę w trybie elektrycznym, czyli bezemisyjnym, ale jednocześnie nie oznaczającym pobierania prądu z gniazdka. Prądu, który wytwarzany jest w sposób kompletnie nie bezemisyjny i nieekologiczny. Poza tym pobieranie prądu z gniazdka w przypadku samochodów elektrycznych lub hybryd typu plug-in jest potwornie długotrwałe i upiornie niedogodne, ponieważ takich ładowarek jest bardzo mało.
Tutaj baterie ładują się same w trakcie jazdy. A jak są naładowane, to pozwalają jechać w trybie elektrycznym do 6-7 km jednym ciurkiem. A na samym prądzie mnie udało się rozpędzić najbardziej do tej pory do prawie 90 km na godzinę. A są tacy, którzy twierdzą, że dokonali tej sztuki do prędkości 120 km na godzinę, co już przyznacie jest imponujące. Generalnie po raz pierwszy rekomenduję ludziom lubiącym limuzyny klasy średniej, żeby się naprawdę mocno zastanowili, czy nie warto dołożyć trochę do klasycznych 150-konnych turbodiesli, które w tej klasie stanowią większość jako samochody służbowe średniego stopnia menedżerskiego, szczebla menedżerskiego, czy nie warto pójść w tym kierunku? Oczywiście ten egzemplarz, którym jadę, który jest wyposażony we wszystko poza szklanym szyberdachem, nie wiem, czy on jest w ogóle dostępny, ale nie sądzę, żeby nie był. Ale poza tym ma elektrycznie ustawiane nawet fotele tylne. Ten samochód z całą pewnością nie kosztuje 140 tysięcy złotych, a jakieś, ja wiem, 200-220. To już jest bardzo poważna kwota, ale ja na taki samochód nikogo nie namawiam. Samochód za 140 tysięcy złotych ma trzystrefową klimatyzację automatyczną, ma automatyczną skrzynię biegów, ma ten sam zespół napędowy, ma już całkiem przyzwoite audio i prawie pełny zestaw ochronno wspierający kierowcę. Po co komu więcej? Elektryczne fotele? Skóra? Pewnie fajnie, ale po co? To kosztuje kupę pieniędzy. A sam samochód robi piorunująco dobre wrażenie. Chociaż oczywiście Robert Rybicki z Autoświata się czepia tego jeszcze, że jest za cienki wieniec kierownicy. Ja akurat bym go nie nazwał za cienkim. Dla mnie o wiele istotniejsze jest to, że kierownica ma ogromny zakres regulacji, że jest znakomicie wykonana i że wszystkie elementy sterowania z kierownicy są logiczne, znakomicie wykonane i perfekcyjne w obsłudze. To jest ważniejsze.
A najważniejsze, że to się zrobił naprawdę znakomity samochód. Świetnie, że Camry wróciła do Europy. Świetnie, że jest teraz samochodem, który zastępuje jednocześnie poprzednią Camry, czyli samochód właściwie klasy wyższej, ale tak nie do samego końca. I Toyota Avensis, która była zawsze raczej samochodem niszowym, wybieranym głównie przez przysięgłych fanów, prawie że wyznawców Toyoty. Żaden przekonany w jakiś sposób fan motoryzacji nigdy w życiu nie wybrał Avensisa. Ja jako przekonany fan motoryzacji, maniak absolutny motoryzacji, z całą pewnością bez najmniejszych problemów wybrałbym nową Camry. Natomiast i tutaj może Was zaskoczę. Ze względu na pozycję na fotelu lepiej mi się jeździło RAV4, która jest w dodatku tańsza, a praktyczniejsza. Aha! Zastanówcie się nad tym. Ale najważniejsze z tego wszystkiego jest to znakomite auto, wreszcie równie konkurencyjne jak Corolla w klasie kompaktowej dla rywali w klasie średniej, gdzie Toyota nie odgrywała do tej pory praktycznie żadnej roli. Dziękuję, do widzenia.